Witam serdecznie Przemysława Złomańca, który chciał się dowiedzieć o tej figurce, co jest w polu, na jakie to konto ona była zbudowana i kto ją budował. Ja, Bronisław Tchórz, postawiłem tę figurkę w sprawie jeszcze swojej intencji, kiedy za Niemców byłem rozstrzelany, a kolega złapał Niemca za karabin, chwycił go i mówi: Bauer, co ty robisz? A on: ty verfluchter Noter Wetter, ty polska świnio, i zaczął kląć, a ja już byłem nieżywy i Bogu dzięki ustałem ocalony. I potem on mnie zrozumiał i już więcej mnie nic nie bił. I na tym, kiedy ja chodziłem, chodzili ludzie, to ja na tę intencję wybudował tę figurkę, że jako żem przeżył, a, a potem, kiedy wybudowałem tę figurkę, to, to co każdego roku, jak byli obchody, to tam się odprawiała Ewangelia i ludzie szli dalej z obchodami. I do, póki w Złojcu nie powstał kościół, to tam każdego roku to się odprawiało. I kiedy przychodzili ludzie do, do wsi i doszli do świętego Jana i tam się zakończyła nabożeństwo złojeckie, więc na tym chciałbym zakończyć i serdecznie dziękuję.